Mam przyjemność przedstawić kolejnego naszego mentora programu HR-owego, HR Mentoring, Magda Gera-Pikulska. Magdo, bardzo się cieszę, że możemy Cię przywitać w tym fajnym gronie, w tym dobrym, potrzebnym programie. Ze swojej strony też Ci bardzo dziękuję za to, że zdeklarowałaś całkiem sporą część czasu po prostu przeznaczyć, czy nawet poświęcić, aby wspierać tych młodszych stażem, czy bardziej potrzebujących wsparcia kolegów i koleżanki. No i cóż, mamy chwileczkę, żeby powiedzieć, porozmawiać na temat tego, kim ty jesteś jako mentor. Może byśmy zaczęli od tego, jaką masz za sobą drogę zawodową, w jakimś takim skrócie telegraficznym.
Witam wszystkich serdecznie. Moja droga zawodowa jest bardzo ciekawa, bo od razu w swojej karierze zostałam zatrudniona na stanowisko HR-owe, tylko wtedy nie do końca wiedziałam, co ono znaczy. Było to stanowisko HR Business Partner, cokolwiek to wtedy znaczyło. Zaczynałam pracę w Łodzi w ABB i zawsze w każdym momencie swojej kariery byłam bardzo aktywnym HR-owcem, rozumiejącym biznes. I to był jakby też chyba klucz mojego sukcesu, że zawsze szukałam dialogu z biznesem, sposobu, w jaki sposób się zorganizować w HR-ze, żeby dostarczyć rezultaty biznesowi. I myślę, że to bardzo mi sprzyjało, bo dzięki temu robiłam biznesowe projekty, bardzo ciekawe, gdzie HR pełnił istotną rolę. I takie ciekawe projekty to głównie były związane z transformacjami. Miałam przyjemność uczestniczyć w dwóch rebrandingach w firmach technologicznych. To był fun, to była przyjemność, ale też niesamowita nauka. Pracując w Siemensie robiłam łączenia firm, później to się też powtarzało w kolejnych technologiach. I tak naprawdę przez to, że dość aktywnie działałam w tym HR-ze, to z jednej strony zawsze byłam dumna ze swojego zespołu, bo miałam niezwykłych ludzi w swoich zespołach. Ich niezwykłość polegała na tym, że chcieli się uczyć, chcieli się rozwijać. I dzisiaj widzę ich w wielu różnych firmach, jak sobie świetnie radzą. To jest duża przyjemność. Z drugiej strony, przez to, że tak bardzo chcieliśmy wszyscy, robiliśmy bardzo ciekawe projekty, projekty, które pewnie czasami już się nie wydarzą, bo uczestniczyliśmy w projektach budowania wartości poprzez angażowanie całej firmy, w projektach tworzenia nowych firm przez łączenie konkurencji. To naprawdę było niezwykłe. Ale wszędzie tam zawsze mówiłam o dojrzałości biznesowej i to jest chyba taka moja myśl przewodnia, tak, że zależy mi na tym, żeby HR był przy stole decyzyjnym i żeby sobie na to miejsce zasłużył, żeby nas proszono, a nie dopraszano z łaski, tak? I to jest chyba taka moja myśl przewodnia. Drugim elementem, który mi przyświecał, w szczególności w ostatnich latach gdzieś ostatnie 10-15 lat, to wspieranie kobiet w biznesie.
Mhm.
Bardzo mi zależało na tym, żeby nie być samotnie na samej górze. W firmie T-Mobile, w której pracowałam, niestety tak było. W związku z tym, poza tym, że robiłam wiele projektów, to zostałam nawet trenerem, to się tak ładnie nazywa, trochę się boję tego słowa gender speak. To jest takie szkolenie amerykańskie, które pozwala zrozumieć, w jaki sposób kobiety mogą skutecznie funkcjonować w biznesie.
Mhm.
I po pierwsze pomogło mnie to samej, bo mnie też nie było łatwo, ale później zaczęłam wyciągać inne koleżanki na szczyty i to był naprawdę fun. I stąd też się u mnie pojawił mentoring, bo to był moment, gdzie zaczęłam być ich mentorem, gdzie zaczęłam je wspierać, rozmawiać, dzielić się doświadczeniem, też otwarcie mówić, gdzie co mnie bolało, żeby im tego zaoszczędzić.
Wow. A.
I myślę, że dzisiaj z taką dumą mogę powiedzieć, że moje koleżanki są w organizacjach na wysokich stanowiskach, odnoszą sukcesy i jest to nasza wspólna praca, tak? Bo im się chciało, chciały podjąć wyzwanie, a ja miałam taki pomysł, żebyśmy razem pracowały.
Mhm.
Jako mentor miałam możliwość poszerzenia swoich kompetencji po tym już jak odeszłam z T-Mobile'a. Współpracowałam w programach w ramach Ernst & Young, to jest klub liderek biznesu, i tam zrobiłam certyfikację mentoringową.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także jeszcze sobie dołożyłam tą taką cegiełkę, żeby zrozumieć tak naprawdę clue mentoringu, trochę rozróżnić to od coachingu, bo to jest ta zawsze niekończąca się dyskusja, gdzie co jest.
Mhm. Mhm.
I dzisiaj jako mentor pracuję głównie z kobietami, z liderkami. Nie zawsze to jest HR, chociaż HR się zdarza. Jeżeli ktoś ma ochotę na HR, który jest challengerem, który ma stałe miejsce przy stole, to też takie osoby chętnie do mnie trafiają i razem szukamy drogi, w jaki sposób się odnaleźć, żeby osiągnąć bycie w biznesie i bycie przy stole decyzyjnym. To jest jakby moja myśl przewodnia.
Posłuchaj, to jest tak kompletne, że nie wiem, o co jeszcze zapytać. <laughs>
Ja opowiem może jeszcze trochę o tym, co ja lubię robić w HR-ze i do czego mam szczególną atencję, bo to też może być ciekawe, tak?
Mhm.
Ostatnią rzeczą, nad którą pochylałam się w ciągu kilku miesięcy, to jest HR Analytics. Dla wielu osób z HR-u niesłychanie nudna rzecz. Natomiast ja do tego bardzo zachęcam, żeby chociaż tak spojrzeć, polizać, bo to jest droga właśnie jedna z dróg, żeby dojść do biznesu i rozmawiać z nimi za pomocą cyfr i czasami, jak mówią, to się nie sprawdza, mieć fakty, powiedzieć nie, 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 to się da zrobić, to się da ogarnąć.
Mhm.
Ale to jest jeden tylko z elementów. Drugi element, który bardzo lubię i który uważam, że jest kluczowy, to są wszystkie elementy związane z transformacją i szukania rozwiązań na tak zwane new normal, które jest przed nami. Myśleliśmy, że będzie w lecie, a teraz się będziemy na nie szykować. I co ja w tej transformacji widzę? Przede wszystkim zarządzanie zmianą.
Mhm.
Raz, dwa, kulturę organizacyjną, bo to są jakby dwie nierozerwalne rzeczy. Zarządzanie zmianą może się nie wydarzyć, jeżeli nie uwzględnimy tego, co jest w organizacji, jak ta organizacja funkcjonuje i co potrzebuje. I szukanie na koniec nowych rozwiązań i kotwiczenie ich w nowej rzeczywistości, tak? I w tej chwili to, co się w mojej głowie kłębi, to, co uważam za bardzo ważne, to odpowiedzenie sobie, w jaki sposób HR będzie funkcjonował w nowej rzeczywistości, jak zorganizowana będzie praca, jak będzie wyglądała praca. I nie chcę tego nawet nazwać zdalna, tak? Bo uważam, że to nie jest rozwiązanie jedyne, które będzie, tylko jaką hybrydę stworzymy, która spowoduje, że będziemy efektywni w pracy raz, dwa, będziemy zaangażowani, bo to jest niezmiernie ważna rzecz. Druga rzecz, jak będziemy wykonywali nasze funkcje HR-owe. I tutaj obszar rozwoju i to rozwoju zaczynając od tak banalnych rzeczy jak szkolenia online, ale to nie mogą być szkolenia takie, że puszczamy to, co mówiliśmy przedtem i mamy. To nie jest to, to trzeba mocno zmienić. I kolejna rzecz, narzędzia HR-owe pozostałe, czyli rekrutacja, rozmowy z pracownikami. Sama osobiście mam bardzo ciekawe doświadczenie związane z robieniem nawet nie assessmentu, ale szkolenia, jak assessment przeprowadzać online.
Hmm.
Niesamowite doświadczenie wymagające kreacji, ale i też kosztowało dużo mnie to zdrowia, ale powiem, fajnie było.
Mhm.
Także każdy, kto kocha challenge, kto ma ochotę spojrzeć, jak podejść do nowego HR-u, jak się znaleźć przy stole decyzyjnym, jak sobie poradzić z tym otoczeniem, które jest wokół nas, serdecznie zapraszam, bo ja bardzo o tym myślę i chętnie w tych tematach będę się poruszać.
<laughs> No tak. Mhm. Super. Rozumiem, że w szczególny sposób wokół stołu, który no wciąż jednak jest troszeczkę zdominowany przez mężczyzn. Mówię troszeczkę, to takie trochę pejoratywne, ale ten akcent wciąż jest dla ciebie istotny, bo o nim wspominałaś, to było wyraźne.
Tak, ale ja kiedykolwiek rozmawiam z kobietami, kiedy mówię o tym, w jaki sposób budować sobie przestrzeń, ja buduję ją w sposób pozytywny.
Mhm. Mhm.
Pokazuję, gdzie są nasze silne strony i gdzie powinny kobiety z tego korzystać świadomie, dodając wartość do organizacji.
Mhm.
Nie na zasadzie, że mamy wojnę i do siebie strzelamy, w żadnym wypadku, tylko gdzie są nasze silne strony i gdzie trzeba mieć odwagę o tym głośno mówić.
Mhm.
I podam taki przykład. Parę lat temu, siedząc przy stole właśnie z kolegami z zarządu, przygotowywaliśmy się do komunikacji zwolnień top managementu. To jest trudny temat. I dyskutowaliśmy na temat komunikacji. I prezes mnie skomentował, ach, bo ty jesteś tak po kobiecemu wrażliwa.
Można się zdenerwować. Ja mu wtedy powiedziałam, nie Mirek, jutro będzie właśnie o wrażliwości, będzie właśnie o emocjach i na to trzeba zwrócić uwagę, bo emocji jutro będzie tak po kobiecemu sporo. Jeżeli tym dobrze zarządzimy, będziemy mieli sukces. I to są takie elementy w organizacji, gdzie warto pamiętać, że nasza percepcja, nasze widzenie organizacji naprawdę może pomóc przy stole zarządzającym. I to nie tylko chodzi o emocje, chodzi o wiele innych różnych rzeczy, gdzie power jest w nas.
Wow. Słuchajcie, no to była Magdalena Gera-Pikulska. Madziu, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję. Niech najlepsi z najlepszych dołączą się i ci najbardziej potrzebujący dołączą się do Twojej grupy na te 4 miesiące, czy 5 w zasadzie. Bardzo Ci dziękuję.
A ja serdecznie zapraszam. Dziękuję bardzo.